Jestem ogromnie szczęśliwy, że po raz pierwszy w debiutanckim meczu udało się pokonać tak rutynowany zespół i doświadczony jak Glasgow City. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest tylko jeden krok, pierwszy, że o tym, kto awansuje do następnej rundy, zadecyduje mecz w Glasgow za tydzień. No ale myślę, że podsumowując, można powiedzieć, że trzeba zgodzić się ze słowami pana trenera, że był to świetny spektakl. Myślę, że te około 3,5 tysiąca widzów, które przybyły na Stadion Koniński, na pewno się nie nudziły i ten czas wspólnie razem żeśmy wspaniale spędzili.
It was a game that we felt
Był to przede wszystkim mecz szans, mecz sprawdzenia się obu drużyn.
we didn't really take ours, so
Nasza drużyna, jeśli pojedzie, prawda, do nich, to będzie pokonana.
I congratulate Connor on the win.
I oczywiście składają nam gratulacje z powodu wygranej.
Moje zawodniczki jako totalne debiutantki w tych rozgrywkach dały z siebie wszystko, co było widać w końcówce meczu. Ostatnie 5-7 minut to już tylko dziewczyny broniły wyniku i te zmiany, których dokonałem, to były zmiany typowo taktyczne, wymuszone. Gdyby ktoś przed meczem mi powiedział, że wygramy 2-0, oczywiście wziąłbym to w ciemno.